A, zobaczmy, co Jasiu odjebał w moim samochodzie.
Cześć siemanko, witam cię w kolejnym odcinku z B M W E czterdzieści sześć. No oczywiście, jeżeli tu już jest, jeszcze tego nie robi, zostaw lajka i suba na dole, mi to pomoże.
Więc jak chcesz, kurwa, zaruchać w odbyt swoją dziewczynę, kup jej piżamkę, żeby ci się, żeby, żeby ci się yy, oddała.
A ciebie to nic nie kosztuje. Podczas dzisiejszego odcinka jest bardzo proste zadanie. Wyjęcie wału, wyjęcie dyfra. No i w sumie to wydaje się proste, z tym, że no wiecie, jak się odkręca półosie, to jest tak, że te śruby, no niestety, się wyrabiają. No i to był pierwszy problem.
Ogólnie Jasiu mi obiecał, że będzie coś takiego w tym samochodzie. Ogólnie jak masz dyfer, nie? Powiedzmy, że tak wygląda. No. To ma być elektronicznie, <laughs> to ma być elektronicznie tak zrobione, <clears throat> że jak jest, że jak jest rozpięta trakcja, to on jest kurwa <laughs> to on jest kurwa yy, spięty, że tak powiem, a jak nie, to jeździ normalnie ten samochód, nie? O, szpera elektroniczna. Ma coś takiego zrobić. Nie wiem, czy to zrobi, nie? No.
Oczywiście też odpowiemy na parę komentarzy spod ostatniego filmu, więc zaczynajmy.
Ale bym się czegoś napił.
Pamiętaj, że na siedem more siedem możesz użyć kodu GRUZ, który daje ci minus dziesięć procent na wszystko kompletnie na sklepie, więc korzystaj i się ubieraj luksusowo.
Ale po co chuj to kurwa spawać, stary? Ma tam dyfer z M trzy wsadzić i ma to kurwa tak działać.
Skręcamy to dalej.
No to kurwa dwoma kablami połączy, skręci palcami, chuj taka szpera. A. Co to kurwa robisz? Nie, ja się boję kurwa, że ten samochód to będzie jeszcze większy ulep niż M dwa, nie? <laughs> Dobra, on miał wymienić tutaj ten, skrzynię na manualną. To kurwa, tu jest nic nie zrobione w tym samochodzie. Kurwa, ten samochód miał być kurwa na Sylwestra gotowy. <laughs> Kurwa, mogłem sobie zostawić kurwa te, to, te uturbione cztery sześć od Olgierda, a nie kurwa. Zepsuliśmy kurwa dobry samochód.
Moim zdaniem to auto nie skończy na szrocie, dlatego że mam was i wy mi podpowiadacie w tych komentarzach co, jak zrobić. Czasem to są dobre uwagi, czasem nie. To
Wiesz co, nie obrażając nikogo, ale jak ma to jeździć, to rób to auto z kimś doświadczonym. Po drugie narzekanie, że ponad dwudziestoletnie auto ma zażygany silnik, to tak jak szukać dziewicy w szkole średniej, no nierealne. Weź się z kimś dogadaj, kto ma pojęcie, niech ci pomaga, bo inaczej to auto, sko- auto skończy na szrocie. Mhm.
nie jest tak, że ja tego auta nie wiadomo jak się czepiam i że szukam tutaj perełeczki kolekcjonerskiej, tylko mówię po prostu, jak on wygląda, żeby nie było potem, że o, bo on mówi, że jest zajebisty,
Stare projekty do driftu są drogie i ciężko kupić, a to oczekuję, że Jasiu to zrobi. No kurwa, przepalił już sześćdziesiąt tysięcy złotych. <laughs> Minus sześćdziesiąt k event. <laughs> O ja pierdolę. <laughs> I co naj... A najśmieszniejsze jest to, że to są wasze pieniądze. <laughs> No nie, bo pa- ja nie pamiętam, ile mu dałem pieniędzy na odcinku. To tyle mu dałem pieniędzy na odcinku i potem ja kupiłem jeszcze ten samochód i te pieniądze, co mu zwrócili, to on wydał na części, a ten samochód ja kupiłem. <laughs> Nie, kurwa, niestety.
a to w ogóle jest szrot. Dla
Proszę, kupujcie na siedem four siedem, bankrutujemy.
jednego to będzie szrot, dla drugiego będzie to dobry stan. Każdy ma tutaj swoje spostrzeżenia. I po to są tutaj te komentarze właśnie, żeby każdy z was mógł wyrazić opinię na dany temat.
Aha, promocja na moda, dzisiaj sto dziesięć złotych. Bo ktoś mi kurwa wszystkie oszczędności rozjebał.
Dobra, poszło. Wyrazić opinię na dany temat.
Aha, promocja na moda, dzisiaj sto dziesięć złotych. Bo ktoś mi kurwa wszystkie oszczędności rozjebał.
Co? Wszystko się da zrobić. Włóż to tu. Powinno pójść, teoretycznie.
Ja, ja, ja tak szczerze, no nie wiem, ja na to patrzę, kurwa, ni chuja nie mam pojęcia, co on robi, nie? Jakby mogę mniej więcej się domyślać, kurwa, że to wał jest, nie? <laughs> Ale być może nie. <laughs> e, czy, co, czy on to robi dobrze, czy nie, nie wiem, ale kurwa wygląda, jakby nie robił tego dobrze.
Powinno pójść.
<laughs> On też nie wie? <laughs> Jak chuj on oglądał zupa, kurwa, na tym, w domu i potem mówi, idę zrobić to samo, nie?
On tego nie złoży, kurwa, ja już wiem, że on tego nie złoży.
Odkręcę się, na szczęście się odkręcę. Próbujmy wyjąć wał. Wał. Tutaj to najpierw, te śrubki. Nie wiem, kurwa. Dobre, poszło. Z jednej strony poszło. A z drugiej? A z drugiej chuj nie poszło. No odkręciłem przecież.
Stary, jak wymieniałem silnik w pierwszym aucie, wyglądało to tak samo. Pewnie myślisz, że działał za pierwszym razem? Otóż nie. Okej.
Co jest?
Co, co ty kurwa tam robisz tym łomem? Ja pierdolę.
Patera. Gdzie ty kurwa?
Metalowym kurwa młotkiem?
Jak to ma wyjść?
Co ty kurwa robisz, człowieku?
Odkręciłem przecież
W łeb się ty pierdolnij.
Odkręcone, odkręcone.
No nie mogę, no.
Nie wiem, w którym, w którym miejscu ten wał powinien wyskoczyć, ale na moje...
Kurwa widzowie, nacieszcie się mną, póki jeszcze żyję, kurwa, bo ja zamierzam tym samochodem jeździć. O ja pierdolę.
To gdzieś tu. No i co?
To już kurwa te fanadajsy, kurwa, od Stewarta, to, to, to większa nadzieja była na to, że nie stracę.
Wyszedł, kur... Jest. Po prostu tu ciężko, ciężko schodzi, jakby ktoś chciał wiedzieć, to tu... Ole tu jest mazi. Zobaczcie, co tu jest.
<laughs>
Ale nice. Wał zdjęty. Nówka sztuka do sprzedaży. O, chyba jakaś kulka. O, jakieś kulki wylatują. Panie. To chyba tutaj to, to... Nie wiem, czy to jest olej? To jest olej? To jest taki olej? Nie, to nie jest olej.
To trochę cringe przez ciebie.
Mam nadzieję, że to nie olej. Jakiś czas temu postanowiłem, że w sumie to wyczyszczę felgi. Wiem, że miałem je dać do piaskowania, ale mówię, dobra, mam trochę czasu. Wyczyszczę sobie je, wkrętarka, szczotki druciane i jazda. I w sumie to tak dwa dni, a potem zostały zagruntowane.
Do farby został dodany utwardzacz, dzięki czemu prawdopodobnie nie będą tak szybko się obdzierać i będą bezpieczne.
A ty, jeżeli chcesz być bezpieczny w sieci, jak te felgi na drodze, nie jak na tym rondzie, pobierz sobie surf te felgi.
Tu mamy wytarte,
No, szkoda, że kurwa chciałbym być, chciałbym, żeby te felgi były tak bezpieczne jak mój samochód, który tu stoi. No.
tu zdjęte. Jedziemy dalej. Dobrze idzie. Teraz musimy co? Co musimy rozkręcić? Jak myślicie? Bo ja nie wiem, ja nie oglądałem żadnego poradnika. I to jest najgorszy problem. Ale wału już nie mamy. Teraz tak, żeby to zdjąć. Tu jest z jednej strony osłona, z drugiej nie ma. Musimy wyjąć dyfer. Żeby wyjąć dyfer, to trzeba odkręcić tą śrubę, tą i on wtedy nam zejdzie w dół. Nie zejdzie w dół, bo tu jest jakieś gówno, w której w moim samochodzie tego nie było. Ale odkręćmy te śruby, to są dziesiątki chyba.
No bo to inny samochód, nie?
Jak ktoś chce live'y na Twitchu z rozbierania fury, czy tam robienia ogólnie tego samochodu, to może się odezwać.
Jak miałem ciężki okres, pomagała.
W komentarzu na dole śruba się ukręciła.
Jak miałem ciężki okres, pomagała.
Już wiadomo czemu z tej strony nie ma, bo też się ukręciła. To trzeba
Jestem laską? A! To sorry, Hans. To mi się pojebało. To w takim razie odpowiedni samochód dla odpowiedniej płci. <laughs> Okej, okej, dobra, to tutaj, to tutaj się nam popierdoliło delikatnie, tak? <laughs> Dobra, chłopaki, pomóżcie tutaj koleżance. Manik Hans dziewięćdziesiąt trzy. Proszę nie stulejować, tylko napisać jej, gdzie mogą, gdzie może z, y, części fajne kupić do, yy, do Mini Cooperka. No. No. Ta, wyślij zdjęcia i chłopaki tu pomogą zaraz. Dobra, inaczej. Zapraszamy na Discorda. Wyślijcie link do Discorda, niech napisze na ogólnym i po pomożecie koleżance. Nie no, w A S O to kurwa wyda za dużo pieniędzy. Jak ma samochód z dwa tysiące piętnastego roku, to pewnie rynek wtórny już tych części jest całkiem sowity. A jak nie ma jakichś gwarancji, takich kurwa jakichś innych pierdoleń, to, to niech sobie kurwa w dobrym warsztacie to naprawi, nie? No. A w A S O to kurwa za drzwi zapłaci piętnaście tysięcy, jak ma bokiem mięty. Ta, wyślij zdjęcie samochodu, zdjęcie twarzy i chłopaki ci pomogą na Discordzie.
chyba tu odkręcić, tu odkręcić, tu odkręcić i tu odkręcić. Wtedy nam zejdzie to w dół.
Iwan, mam cię na oku.
Ale dyfer się trzyma tak czy tak na tym, więc tu trzeba odkręcić. Tu się dyfer trzyma, widzę. Więc tu też trzeba by to odkręcić. Psikamy wudekiem przed tym wszystkim. Trzeba kupić więcej wódy. Więcej wódy.
No może jak się okaże, to on raszplon.
Tylko najgorsze, że mi tam podpiera tamto.
Nie no, zazwyczaj fajne dupy jeżdżą Mini Cooperami. Widzieliście kiedyś grubą laskę w Mini Cooperze? Ja nie widziałem. No. Ogólnie Mini Cooper to jest fajny samochód dla, dla kosmetyczek.
Dla blondynek, dla pedałów. No.
Podpiera mi skrzynię i jakbym chciał wózek zdjąć, to nie mam na czym tego zeprzeć. Może zmienimy to na to. Może się uda. Ciężkie to jest? Sprawdźmy. Ech, bez przesady. Jakoś bardzo ciężkie to to nie jest. Robimy tak. Jednak trochę ciężka jest ta skrzynia. O kurwa. Wyjedzie, wyjedzie to. Wyjedź, kurwa.
Ku- O.
No nie, to że za mało wykręciłem. Cała skrzynia, cały ten mi chodzi. Silnik mi chodzi cały. Chyba jeszcze ty. Ach! Brakuje mi jednej ręki. O. Pu, pu, pu. Dobra, połóż to na razie. To nie wytrzyma. Opie.
Co ty kurwa robisz, człowieku?
Muszę się wam do czegoś przyznać, ja kompletnie nie wiedziałem, że w tym kluczu elektrycznym, pneumatycznym, nie wiem jak już go nazywać, bo wy pod ostatnim odcinkiem się kłóciliście w komentarzach, nie wiedziałem, że jest regulacja mocy. Tak, przestawia się tam po prostu, jak mocno on ma działać i tyle. Po prostu nie wiedziałem, sorry, już wiem. Oczywiście, już wiem, że tam się reguluje i że to ma moc.
Kurwa, rozpadnie mi się ten samochód jak chuj.
Ja byłem się posilić, a wy pamiętajcie, że z kodem GRUZ macie na siedem more siedem minus dziesięć procent. Jakie to jest przyjebane, no ja, jakie to jest przyjebane, nie? Nabijmy to i co? No i
Kurwa, mogłem kupić jakieś E trzy sześć, kurwa, jeden osiem, kurwa, za trzy koła. No.
chuj sto, kurwa. No. Pyk, pyk. Opa, pyk. Jak jeździ na rowerze, a ja mu samochód robię, bo mu się nudzi. Kurwa, podriftować. Ja wiem, że pewnie jest jakiś sposób na to. Tylko pewnie jakbym kręcił w dobrą stronę, to śrubę na samym początku to by było najlepiej, nie? A ja kręciłem w drugą stronę. To się stało, jak się stało. Co mam wam powiedzieć? Proszę, pójdziesz. Poszła! Ha, ha.
O, o, o. Mamy to! Poszła, poszła, ruszyła się.
Co ty kurwa robisz, człowieku?
W końcu odkręciłem tę półoś. Takim tempem to może do następnej zimy się wyrobię. Op. Hop. Wejdzie. Ech, trzeba tu dociskać troszkę. Bo nie chcę wejść. Trzy godziny półosie odkręca. Co za łoś. Co ktoś pomyśli. Panie, ja nie jestem tu fachowcem, jak nie wiadomo co. Nawet filmiku na YouTubie nie obejrzałem, jak to zrobić. Tu barkiem zapieram se tak, a tutaj kręcę. Aj, znów spadło. O! Ej, kręcisz to. Hop. Mamy to. Nawet filmiku na YouTubie nie obejrzałem, jak to zrobić. Tu barkiem zapieram se tak, a tutaj kręcę. Wszystkie śruby odkręcone.
A po chuj on to wykręca w ogóle?
Trzeba takie kupić śruby. Nie wiem, co to za śruba. Jak ktoś wie, to proszę napisać. Pyk. O! O!
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj usług byłego ochroniarza piętym Centa, grzechotnika.
Tutaj też. Tutaj najlepiej na trytytkę tak by było złapać. Pyk.
Dzięki, Jokiś.
Jak wiecie, o co chodzi, to wiecie, że zawsze jest podpięty.
Bo wtedy nie zjeżdżało. Ale trytytek nie mam. Co tu więcej gadać? O.
To trochę cringe przez ciebie.
Hop. O. W tą stronę, w tamtą. Złap to drucikiem. Hop.
Co ty kurwa robisz z tym samochodem?
Hop. Żeby nie latało. Żeby nie kusiło. Odkręcamy tą śrubę i odkręcamy tą śrubę, bo coś mi się wydaje, że tego nie odkręcę bez tego. Więc odkręcimy. Poka to. Poka, poka sobie mi. Ech. Poszło. Leciutko.
To trochę cringe przez ciebie, sexy stał się shadowboxing.
Ej, ej, ej. Pyk. Pyk. Pyk.
Nie no, kurwa, ponoć nie powiedział, nie? I do dzisiaj w głowie ma takie, takie zdanie ojca. Jedzą te ziemniaki i ojciec do matki. Kurwa, przesoliłaś. Dobra, Jasiu już zapierdolił cztery reklamy w jedenaście minut.
Poszło. Wszędzie poszło ładnie. Wyjęte to coś. Nie wiem, co to jest. Wzmocnienie. I teraz tak. To i to trzeba odkręcić, czyli to tu. A, to jest nie trzeba nic tam jak u mnie, tylko tutaj po prostu bierzemy pewnie koło osiemnastki. No, nie podejdzie. Chyba że na przedłużce. Ale znowu życie przedłużka nic nie daje, będzie trzeba łamanym dawać. Nie, chociaż. To kręciłem. Tylko podeprzyj mi to. Na chwilę. Nie.
On chyba ma jakiś taki normalny sprzęt, Jasiu, nie?
No. Uwaga na łapy. Ajajaj. Czekajcie, bo mi się te, te zaskrinowały w tym jeszcze raz. Mamy to. W końcu możemy wyjąć dyfer. Zobaczymy, czy to prosto idzie, czy to nie prosto idzie w ogóle. Bo mnie to
A dyfra się nie wymienia w piętnaście minut?
ciekawi. <clears throat> To jest jakieś ciężkie, czy to nie jest ciężkie w zrobieniu? Chyba nie. Odepnij to na razie tą trytytką, to był zły pomysł. To powinno gdzieś u góry być przymontowane. O. Stabilizator, kurwa, przeszkadza. W dupę. Twoją. Wyjdzie to? Ech. No nie wyjdzie, kurwa, stabilizator. O tym nie pomyślałeś? Serio wszystko rozkręciłeś? Stabilizatora nie możesz odkręcić? Nie, bo nie wiem jak. Ogólnie nie wiem, jak się go odkręca. O, coś takiego pewnie trzeba zrobić do góry.
Ja pierdolę.
Przecież to, to jest na gumie, to to musi być elastyczne, nie? Czy nie? Nie. Proszę, wyjdź. Proszę, proszę. Chodź, chodź tu.
On jest akustyczny, jak chuj, słyszycie to?
Jeszcze troszkę i wyjdzie.
Kurwa, Jasiu... On się zachowuje, jakby dziecko, kurwa, było w drodze.
Dobra. Kto to kurwa robił?
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj usług z byłego ochroniarza pięćdziesiąt Centa, grzechotnika. Jak wiecie, o co chodzi, to wiecie, że zawsze jest podpięty.
Dzięki, Jaro siedemset.
Nie dało się prosto. No dobra, teraz dyfra tylko od stabilizatora w tym garażu.
O, wyjął. O, jeszcze se w łeb kluczem zajebał, tak?
Przecież to jest jak na wojnie, kurwa, w tym garażu. Nie od dyfra, tylko od stabilizatora.
To trochę cringe przez ciebie sexy
No dobra, teraz
Nie
stał się
spróbujmy tak wyjść.
wyjął jeszcze.
shadowboxing.
No to wyjmujemy. Proszę, śrubokręt. Płaski.
Tej mańki by było trzeba to podważyć, tak? Czy co? Wyszło! Hurra! Dokładnie tak. Coś tam to dało, nie wiem. Zaraz się okaże. Dobra. I teraz trzeba by tak. Ten dyfer z powrotem jak był, tak jak był. Jak to wyjąć, kurwa? Jak to wyjąć? Gdzie ono tam?
Głośno jest.
Dobra, poczekaj. Połowa rozebrana. Jeszcze?
Jeszcze. Boli, po trochu.
Już?
Jeszcze?
Jeszcze?
Jeszcze, jeszcze.
Połowa rozebrana. Wygląda to tak. Tak to wygląda. Kończymy na dzisiaj robotę. Pełno rdzy. Jeszcze raz rdzy i, i rdzy. A, low baterii. No, to nie
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się już w następnym. Tu macie dwa ostatnie filmy, które możecie sobie obejrzeć.
Ja pierdolę, Jasiu, jak będziesz składał, to daj znać, pomogę. Musi być porządnie. Nie chcę, żeby wuja zbierał na klatkę bezpieczeństwa, bo już nowa skóra na moto była droga. Pół wypłaty mi zajebał przez budowanie wyrzutów sumienia. Co kurwa? Przecież ty, Patryk, kurwa, mi donate'a nie wysłałeś, nie kojarzę. Albo nie wiem, kurwa, zarabiasz dwadzieścia złotych i mi wysłałeś dziesięć i mi się zapomniało.